Dzień dobry bardzo na kanale Crypto Machine. Ok, zaczniemy sobie w tym momencie od kranika, którego polecam już naprawdę od bardzo dawna, sam z niego korzystam od dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty rok. Jest to kranik, który de facto działa od dwa tysiące czternastego roku i jest cały czas działającym kranikiem, wypłacającym, naliczającym. Ok, wiem o tym, poleciłem to, wiele osób z tego korzysta. Oczywiście też dostaję z wiadomości, nie będę w to klikał, ja tutaj dostaję dosłownie parę centów, wolę coś tam, wolę coś tam. Ja zaznaczam jedną rzecz, ja do nikogo, nikogo do niczego nie zmuszam. Daję możliwości, pokazuję w tym momencie, powiedzmy tak jak tutaj, kranik, który działa, jest, jest naprawdę sprawdzony i myślę, że jeszcze bardzo długo podziała. Jeżeli ktoś nie chce korzystać, bo jest jakaś drobnica, no przecież ja nikogo nie zmuszam. Nie chcesz, nie klikasz. Chcesz, korzystasz i klikasz, prawda? Prosta sprawa. Jest tutaj też bot, który na chwilę obecną właściwie to nie wiem do końca, czy działa, czy nie działa, bo tego nie sprawdzałem. Nagrywam to w sumie i sobie o nim przypomniałem tak naprawdę. Muszę sprawdzić. Natomiast mimo wszystko i tak, powiedzmy, ja tą kartę mam zawsze włączoną w sobie w tle, otworzoną i co jakiś czas, jak sobie przypomnę, wchodzę i klikam. To, co jeszcze robię i to, co polecam zrobić, to jest taka jedna zakładka, jak tutaj mamy lottery, tak? I tutaj losowanie jest zawsze raz na tydzień. I tutaj można wygrać. I powiem tak, naprawdę można wygrać, ok? Resztę sobie sami dodajcie. Rzecz w tym, że to, co ja robię, to dosłownie kupuję sobie co tydzień tam dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć ticketów, tak? Oczywiście w zależności od tego, ile kto, ile kto sobie wyklika tych satoshi, bo jeżeli będziesz miał na przykład sto, kup sobie dwa nawet tickety. Popatrz na to, aha, dobra, czekajcie. Przeskoczę tu na chwilę. Czy nam się teraz to akurat zatnie? Older. Aha, ne, dobra, to jest to nowe. To jest to nowe, czy to jest to stare? Dobra, nieważne. Zwróćcie uwagę na to. Ktoś miał cztery tysiące ticketów, to jest cztery tysiące satoshi, wygrał zero jeden, tak? Ktoś miał dwieście ticketów, wygrał zero zero pięć, come on. sto pięćdziesiąt ticketów, zwróćcie uwagę na to. Są oczywiście tutaj maruderzy i są tutaj oczywiście, powiedzmy, rycerze, <laughs> którzy kupują za tysiące dolarów te tickety i potrafią dosłownie być na ostatnim miejscu. Tu naprawdę to jest kwestia szczęścia, bo to no, jest losowanie, tak? Jeżeli będziesz miał farta, to wygrasz. Dlatego też ja nie mówię, żeby tu inwestować, kupować nie wiadomo ile ticketów, tylko kupić sobie kilka i tyle. I to wszystko. I jak będziesz miał odrobinę szczęścia, czego Ci oczywiście życzę, no to w tym momencie co? Wygrywasz, tak? Jakąś tutaj kwotę. Mamy od jeden do dziesięciu i tu zawsze są te naliczenia pokazane. Także ten kranik naprawdę polecam.
Jeżeli go jeszcze nie masz, link znajdziesz oczywiście pod tym filmem. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy w tym momencie giveawaya i tutaj to, co jest fajne, to wygra aż tysiąc osób, ok? Wygra tysiąc osób i ok, jest to dosłownie wartość tokena, o, znaczy token o wartości dziesięć dolarów. Ok, dupy to nie urywa, natomiast mimo wszystko to jest zawsze dziesięć dolarów i trzeba pamiętać o tym, że dziesięć dolarów jakby w wartości, którą oni jakby na chwilę obecną mm, będą rozdawać, zrzucać, a kto wie, co wydarzy się z tym tokenem, powiedzmy w perspektywie czasu. Z drugiej strony też no, dziesięć dolarów znaleźć na ulicy dosyć ciężko, więc jeżeli chcesz, proste taski, Telegram, Twitter, B S C adres, tak, z MetaMaska polecam oczywiście, wizyta na YouTubie, naprawdę bardzo, bardzo proste, pięć dni do końca, więc warto skorzystać, tysiąc osób, sporo. Dobra, lecimy dalej. To za chwileczkę. I teraz tak, mamy Helixa. Helix, no to tutaj mamy typowy metaverse, tak, czyli mamy N F T, mamy landy i jeszcze tam jest jakaś whitelista. To, co jedynie robimy, to wchodzimy sobie w link poniżej pod tym filmem, łączymy z portfelem. No i tutaj w tym momencie będziemy brać udział i tu uwaga, pojawi się oczywiście malutki haczyk z ich strony, mamy free airdrop, tak, zgadza się. Natomiast chodzi o to, że jak w to klikniecie i połączycie z walletem, pojawi się mianowicie coś takiego, że jest cztery tysiące dostępnych N F T, natomiast musisz mieć pięć osób poleconych. W innym wypadku, znaczy nie ma podanych i dokładnie informacji, natomiast jest pięć osób, dziesięć osób i dwadzieścia osób, to jest jakaś już whitelist, sto osób, przepraszam, to jest whitelista. Przy dwudziestu osobach jest to już land, przy pięciu osobach jest to stricte N F T. Mimo wszystko, tak czy tak, warto zrobić. Warto zrobić, bo kto wie, biorąc pod uwagę, że będziesz w tym, czyli będziesz miał informacje, czyli spełnisz tam pewne taski, obserwując czy Twittera, czy dołączając do Discorda, czy Instagrama, to co jest tam do zrobienia, tak, to będziesz na bieżąco i może akurat pojawi się kolejna jakaś inna akcja, z której będziesz mógł skorzystać i nawet jak teraz Ci się nie uda, może Ci się udać następnym razem. Na to należy patrzeć w ten sposób. Ja o tym też mówiłem w poprzednim filmie. Dobra, lecimy dalej. To jest ciekawa sprawa. Ja wiem o tym, że już było dużo tematów związanych z chodzeniem i zarabianiem. Natomiast jak popatrzymy sobie przede wszystkim od strony graficznej na tą stronę, to wygląda całkiem dobrze. Ja ściągnąłem już aplikację, sprawdziłem sobie ją od środka. Powiem Wam też, że też wygląda zacnie. I tutaj teraz tak, to co robimy, to sobie chodzimy, tak, ściągamy aplikację, musimy jej pozwolić oczywiście na śledzenie, inaczej, by się, inaczej się nie da.
i za tysiąc kroków dostajemy jednego Sweatcoina. Jak sobie sprawdzicie na CoinMarketCap albo na CoinGecko, nie ma on jeszcze ceny, ale jest listowany, ok? Czyli możemy tam śledzić wszelkiego rodzaju platformy społecznościowe z tym związane. I teraz tak, jeżeli ktoś by wpadł na genialny pomysł, żeby strzepać telefon, <laughs> że tak powiem, tak, wyruchać go czy coś, nie zadziała to, ma to jakieś zabezpieczenia, jak tam wyczytałem. To tylko i wyłącznie za kroki, oczywiście za chodzenie. Tak, są tam oczywiście też różnego rodzaju challenge, w których można brać udział. To jest tak, mnie się wydaje, ja sobie to ściągnąłem, przetestuję i tak robię mnóstwo, chodzę też dosyć dużo, więc dlaczego nie, jeżeli to w tym momencie wypali nawet przez moment i będzie można później skaszować, to jest plus. Jeżeli wypali w dłuższej perspektywie, jest to bardzo duży plus. Jeżeli załóżmy nie wypali w ogóle, to odinstaluję aplikację i tyle. Natomiast jakby nie było, mogę wygrać, mogę wygrać i ewentualnie właściwie tylko co zrobię? I tak chodzę, niewiele stracę. Ok? Więc to jest moje podejście, moja opinia na ten temat. Jeżeli chcesz, link znajdziesz oczywiście pod tym filmem. Możesz od razu łapkę w górę dać, suba, jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale. E, ściągnąć. No i zobaczymy, co z tego tak naprawdę, wiecie, urośnie, tak? Może akurat coś fajnego wypali, może akurat będzie jakaś fajna spekulacja i cena wywinduje do góry i będzie można skaszować za jakąś fajną kwotę wychodzone, że tak powiem, coiny. Ok? I lecimy dalej. Tutaj mamy stronkę, tutaj jest to kompletnie bez refów. Pokazuję Wam ją. Wydaje się, znaczy wydaje się, dobra strona, nie wiem, czy ją znacie. Natomiast też tutaj to, co robimy, wchodzimy sobie, łączymy z MetaMaskiem i następnie to, co nas interesuje, tu macie takie wskaźniki, możecie śledzić sobie wartość swoich N F T, swoich tokenów, no bo to Wam sczytuje po prostu portfel. Natomiast to, co nas interesuje, to dropy, tak? Dropy, w których możemy partycypować, czyli załóżmy tutaj mamy w momencie, kiedy nagrywam ten film, szesnaście godzin do końca. I to, co robimy tutaj jedynie, to jest na zasadzie wchodzimy sobie, będziesz miał oczywiście inną ikonkę, dołącz, join, coś takiego. I dołącz, kiedy klikniesz sobie w dołącz, będziesz musiał tam podpisać, czyli mm, podpisać poprzez MetaMask plus dodać maila. Tego maila musisz potwierdzić mm, jeszcze dodatkowo klikając u siebie w skrzynce i wtedy dopiero będziesz mógł dołączyć. I tutaj mamy w tym momencie sto osób, tak, czterysta dolarów jest zrzucanych w tym S P S, czyli znowu też dupy nie urywa, tak, jest to ile? cztery dolary, jeżeli ktoś dostanie, załóżmy, ale dobra, no cztery dolary, tak zawsze. Kolejny startuje w tym momencie za piętnaście godzin. No i tutaj tego było o wiele więcej, jak zwróćcie uwagę, Także można zbierać, to jak klikniemy sobie Show More, zobaczymy więcej. Także zawsze można dolar do dolara, grosz do grosza, krypto do krypto i to się zbiera, tak? Także zawsze można. I teraz znowu, czasu to kompletnie nie zajmuje, śledzimy sobie, wrzucamy w zakładkę taką stronę, wchodzimy sobie co jakiś czas, sprawdzamy, o, jest jakiś nowy dropik, klikamy i tyle. Mamy więcej szczęścia, wygrywamy, ok, zrzut na MetaMask, dziękuję, przytulamy jakiegoś coina, nie, no to czekamy na następny i tak dalej. Chodzi o to, żeby działać, żeby wykorzystać tego typu właśnie powiedzmy mechanizmy, tego typu strony, aplikacje, żeby generować sobie i zwiększać swoje portfolio. Miało to dla Ciebie wartość, łapka w górę będzie to dla mnie w tym momencie też fajny feedback, żeby nagrywać więcej tego typu filmów. Subskrypcja, jeżeli oczywiście jesteś pierwszy raz u mnie na kanale. Wszelkiego rodzaju linki do portali społecznościowych, Facebook, Telegram czy też Twitter znajdziesz oczywiście pod tym filmem. W razie pytań link, ma-, maila do mnie znajdziesz również pod tym filmem. Jeżeli ktoś by potrzebował pomocy w czymś lub też miał jakieś pytania. Jeżeli nie odpowiadam czasami, nie zrażaj się tym proszę, bo czasami mi te pytania mogą gdzieś tam zginąć. Jestem też tylko, jestem tylko albo aż człowiekiem, tak jak ty. Po prostu napisz jeszcze raz, albo ewentualnie powiedzmy odezwij się przez jakąś w innej formie, tak załóżmy na grupie przez Facebooka, dodaj mnie do znajomych, wtedy właściwie masz gwarancję, że nie ucieknie mi to i na pewno odpowiem. Jeżeli byłbyś też zainteresowany tematami związanymi tutaj stricte takimi powiedzmy inwestycyjnymi, natomiast związanymi oczywiście ze światem krypto, których nie pokazuję w ogóle ani na YouTubie, po prostu nie pokazuję, to oczywiście odezwij się również do mnie na priv, pokażę Ci coś więcej, coś grubszego też, że tak powiem. Natomiast to jest już dla osób, które mają powiedzmy bardziej otwartą głowę. No i oczywiście standardowo wszystko, co powiedziałem na tym filmie, nie jest żadną poradą inwestycyjną, ja nie jestem żadnym doradcą. To wszystko tylko i wyłącznie, albo aż tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, moja opinia. Także dzięki wielkie za poświęcony czas, dzięki za uwagę. Do następnego. Hej!